Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
10 sierpnia 2021, 16:24 Ed. Wygląd pojazdu odgrywa istotną rolę w osobistej prezentacji i ma kluczowe znaczenie dla zrobienia dobrego wrażenia. Skórzane siedzenia pojazdu są elementem, który wymaga szczególnej pielęgnacji, aby zachować jego dobry stan i nie ulec uszkodzeniu spowodowanemu warunkami atmosferycznymi, wagą, ruchem i wyciekami, które występują podczas jazdy. Pielęgnacja powinna być przeprowadzana przy użyciu specjalnych produktów dla tego materiału, unikając kremów nawilżających dla ludzi, które na dłuższą metę mogą mieć niepożądane skutki. Aby zapobiec wysychaniu i pękaniu skórzanych foteli w miarę upływu czasu, należy je pielęgnować za pomocą odżywek, które pomagają przywrócić miękkość i elastyczność skóry. Zebraliśmy więc tutaj kilka najlepszych produktów do utrzymania skórzanych foteli w dobrym stanie. 1. Mleczko do skóry Chamberlain's Leather Milk. Ta odżywka została zaprojektowana, aby pomóc leczyć i przywracać porysowaną, suchą lub popękaną skórę. Działa na większości rodzajów skóry i jest wykonana ze składników kosmetycznych, które głęboko odżywiają i regenerują. Ten produkt jest również wyposażony w specjalną gąbkę, która dociera do wszystkich porów i maksymalizuje wchłanianie. 2. Big 4 Leather Conditioner. Dzięki tej odżywce do skóry samochodowej pomożesz kondycjonować, czyścić, polerować i chronić powierzchnię siedzeń. Big 4 Leather Conditioner oferuje sprawdzoną formułę, która przedłuża żywotność wnętrza. Odżywka do skóry Leather Honey. Ten produkt zapewnia do 6 miesięcy ochrony przy jednej aplikacji. Wnika w pory skóry, nawilża ją, zmiękcza i uelastycznia skórę samochodu. Produkt ten nie może być stosowany na winylu, ale działa na wszystkich rodzajach skóry. 4. Weimann Leather Conditioner. Ten produkt jest łatwy w użyciu, nietoksyczny i idealny do każdej skórzanej powierzchni. Ta opcja zawiera filtr przeciwsłoneczny, który chroni przed wysychaniem, pękaniem lub odbarwieniem w przyszłości. Pomaga również usunąć brud, zanieczyszczenia i zabrudzenia powierzchni. Weimann Leather Conditioner wzmacnia skórę poprzez promowanie wchłaniania i nawilżania.